Rozwój nowych technologii jest to coś, z czym musimy się mierzyć, co jest niezbędne dla funkcjonowania obecnie naszego banku, ale nie tylko, w ogóle społeczeństwa. Polacy bardzo chętnie korzystają z nowych technologii, z nowych aplikacji. PKO BP oczywiście dostarcza bardzo dużo tego rodzaju rozwiązań, które trafiają na bardzo podatny grunt. Nie jest to tylko nasza obserwacja, ale Polacy chętnie korzystają z takich rzeczy. Oczywiście jest to uzależnione od różnych okoliczności, natomiast jeśli nawet poczytamy na temat badań w stosunku do innych społeczeństw, innych krajów, no to jesteśmy bardzo, bardzo chętni i otwarci na tego typu rozwiązania. Najlepszym przykładem chociażby jest nasza aplikacja IKO. Mamy 7 600 000 klientów, którzy chętnie korzystają z tej aplikacji, posługują się z nią na co dzień. Naprawdę ilości których wykonywanych operacji z klientami są bardzo, bardzo dużo. Także myślę, że rozwój nowoczesnych technologii jest rzeczą nieodzowną. Banki muszą i będą wchodziły w te rozwiązania. Tym bardziej, że tego oczekują nasi klienci i to dzisiaj można było usłyszeć w czasie panelu dyskusyjnego, w czasie tej debaty, którą mieliśmy.